Siemaneczko, z tej strony mikrodawid D Ż, a dzisiaj oto następny film, następny vlog. Um, dzisiaj lecimy sobie um, na stację. Pewnie będzie to krótki vlog, znaczy vlog, film. Chciałbym wam pokazać ceny paliw u nas na stacji. Gdzie jechałem ostatnio, to naprawdę wczoraj jechałem, to taka cena była już paliw, że nie wiem jak u was. Zobaczymy. No i chcę zacząć yy, wozić, znaczy wozić, muszę wywieźć obornik, ale to już nie w tym vlogu, tylko w następnym. I tyle, dobra, lecę do ciągnika i jedziemy. Wziąłem sobie banieczkę, o, bo jeszcze do sześćdziesiątki potrzebuję troszkę paliwa wziąć. Stawiamy banieczkę, skakujemy, jedziemy, znaczy jeszcze sobie igłę odczepię. No i dzisiaj sobie jeszcze wywiozę ten obornik chyba. Zobaczymy. Zobaczymy jak to będzie, jak będzie z czasem. Muszę jakąś zmiotkę wziąć, tu troszkę posprzątać. Mam chyba tu zaraz w foliaku. Dobra, widzimy się zaraz. No i dobra, lecimy. Bo mogłem wziąć pieniążki jakieś na myjnie, ale dobra, teraz to już powoli, bez szaleństw. Tak jak widzicie, śniegu już prawie u nas nie ma. Topnieje. Drugi dzień e, już jest odwilż taka. No i stwierdziłem, że no jak będzie taka mocniejsza odwilż i już nie będzie zamarznięte, no to już obornika nie wywiozę tam, gdzie chcę wywieźć na te mokrzejsze łąki, łąki pola. Więc stwierdziłem, że teraz wezmę się za to i poświęcę ten jeden dzień i teraz ciach, ciach, szybciutko i wywiozę. A zwłaszcza, że ja to za domem będę woził na to pole, tylko na pryzmę, nie tam gdzieś daleko. To myślę, że trzy cztery godzinki i będzie po robocie. Będzie wywiezione, tylko jeszcze muszę tura przesmarować. Um, tura przesmarować i no paliwa nalać, dlatego jedziemy zatankować teraz. Wziąłem sobie banieczkę, żeby do sześćdziesiątki troszkę wziąć. Z dwadzieścia litrów. Wezmę do sześćdziesiąteczki. Tutaj jest paliwo, jeszcze jest jedna czwarta zbiornika. Ale wezmę, żeby po prostu, żeby było, żeby też na rezerwie nie jeździć. I no. Dzisiaj mamy, który luty nawet nie wiem. osiemnasty luty, osiemnasty luty dzisiaj. I lecimy z tematem.
O, i tutaj dziura jedna jest i cyk. I tu jest druga. Tak, tak, takie, takie wyboje tutaj są. <laughs> E, musiało być e, kanaliza albo coś było prowadzone przez jezdnię. No i tak to u mnie wygląda. Dzisiaj główny temat y, na filmie to poruszyć chciałbym właśnie cen paliw y, u mnie na stacji. Zaraz zobaczycie. Sam nie wiem nawet na tej stacji jaka jest cena. E, ale jest wysoko. No tu jeszcze widzę, że jeszcze nie skoczyła. Bo wczoraj jechałem, to było pięć złotych i osiem groszy na stacji kilometr dalej. Dwa kilometry dalej. Było pięć złotych i osiem groszy. Tutaj jest cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy diesla. E, zwykłego diesla. I cztery dziewięćdziesiąt dziewięć mamy zwykłą benzynkę. Ojejku, teraz czekajcie, gdzie tam jest miejsce, żeby tankować? Dobra, na końcu jest. Też bym mógł sobie paliwa kupić. Dajmy na to, nie wiem. Um, mógłbym kupić sobie zbiornik jakiś czy coś. A to kiedyś może w planach jest jakiś tam zbiornik, żeby kupić zbiornik na paliwo. Ale póki co nie. Nie ma takich różnych, luźnych pieniążków na to, o tak powiem. Zwykły dieselek. Tu zalejemy za stówkę. No, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Kurde, karty chyba nie mam na punkty. Tu do sześćdziesiątki za stówkę i sześćdziesiątka na cały dzień będzie za stówkę jeździć. <laughs> Z przyczepą. Czyli no dwadzieścia litrów, nie? Zalejemy tutaj. Dobra, jest dwadzieścia. Każda kropla cenna. No i dobra, i tu wlejemy jeszcze za dwie stówki. Ojejku, za blisko podjechałem.
Dobra. Naleję i widzimy się zaraz. Jeszcze tak chciałem jeszcze wam nagrać tą cenę, bo kurde nie wiem, czy to by było widać. Cztery. O. Nie wiem, czy to widać, ale nieważne w sumie. No nic, zatankowałem i lecimy do domku. Fakturka jest. Trzeba w portfel włożyć, żeby nie zmokło. No i widzicie, odwilż. Wszędzie odwilż. Ach. O kurczaczki. Fakturkę do portfela. No i dobra, wracamy. Hmm, hmm, hmm. Ile paliwa? Uuu, prawie pełen. Ach, no i chyba to było na tyle w tym vlogu, w tym filmie. Chciałem wam tylko pokazać ceny paliw u nas na stacji. Dzisiejsza cena na dzień osiemnastego lutego cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Pochwalcie, pochwalcie się w komentarzach, jakie ceny u was. Czy większe, czy mniejsze, niższe? Czy taniej, czy drożej? No. No i dobra, chyba to było na tyle w tym filmie. Także subskrybujcie kanał, komentujcie, łapkujcie. I teraz Dawid się wpierdzielił. <laughs> I co, siemaneczko, do następnego. Elelo!